Dobra, sprawdźmy, czy odpali. O, pięknie!
Okej, jedziemy! Przejechałem już 20 minut drogą szybkiego ruchu i powiem szczerze, że nieźle pizga. Nawet jak mam dosyć dobre ubranie, to i tak czuję gdzieś tam miejscami ten mróz. Jest 4 stopnie, nie wiem, czy się powtarzam, czy nie, ale uwierzcie mi, przy 70 milach na godzinę czuję tą pogodę. Ale nie jest tak źle, nie jest tak źle. Słuchajcie, najważniejsze, że nie pada, pogoda jest całkiem ładna. Mam nadzieję, że się taka utrzyma. Jeżeli tak, no to ten dzień będzie naprawdę spoko. Tymczasem do celu mam 2 godzinki, omijam sobie autostrady, dlatego że no po prostu, po pierwsze, naprawdę w te 2 godziny to chyba zamarznę jak sopel, a po drugie, lepiej sobie jechać bocznymi uliczkami, przynajmniej może coś zobaczę ciekawszego niż tylko prostą drogę. Także gdzieś tam mam nadzieję nadrobić trochę czasu, bo jestem 22 minuty spóźniony, umówiłem się na 11, no ale cóż, tu spotkałem kolegę, tutaj to, no i przedłużyło się. Mam nadzieję, że nadrobię i nie spóźnię się mimo wszystko. Także lecimy, tutaj zaraz będę ich wszystkich wyprzedzał, mam nadzieję, że będzie jakaś droga do tego, no bo trzeba nadrobić. Dobra, ogień dalej. Wow, po prostu wow, jak tutaj jest pięknie, słuchajcie, to jest niesamowite. Co prawda, żeby tutaj dojechać, widoczność była zerowa wręcz, mgła jest masakryczna, ale dojechałem na szczyty gdzieś tutaj wysoko, nawet nie wiem, gdzie ja jestem. Jest Leak Road, A53. Coś pięknego, słuchajcie, masakra. Zaraz będziemy tędy jechać do samego końca, tylko zadzwonię do Dawida, że się troszeczkę spóźnię. Dobra, działamy, nie ma czasu, bo on nie wie, że będę spóźniony jeszcze.
Nie do wiary, słuchajcie. Właśnie stanąłem, żeby dać Dawidowi znać, że już dojeżdżam. A tutaj wiadomość, że co? Rozszczelnił mu się pinlock. Jego kolega nie ma odpowiednich rękawic. Dojechali do Derby i zawrotka. No i cóż. Jadę do niego na kawę w takim razie. No przecież nie zawrócę teraz całą drogę. Jadę do niego na kawę, pogadamy chwilę i pojeżdżę w takim razie sam. Takie życie, słuchajcie. Zobaczymy, co tam u niego, jak już dojadę.
No nic, nie mam tutaj sygnału. Nie mam jak się skontaktować nawet z nim. Wiem, że doszła mu tylko wiadomość, że jadę do niego. W takim razie.
Ale mi nie odpisał, więc pewnie zawrócili i nie wiem, co tam się dzieje. Jedno jest pewne. Muszę stąd wyjechać, żeby złapać sygnał. I on musi mi podać adres do siebie, żebym ja tam w ogóle mógł dojechać. W każdym bądź razie wpisałem sobie jego miasto. Dojadę gdzieś bliżej, zatrzymam się i sprawdzę jeszcze raz, jak odzyskam sygnał. Tymczasem lecimy dalej. Kurczę, ale pech. Ja to mam pecha, powiem wam. Tyle czasu się umawialiśmy, żeby pojeździć. Tyle planowania, tyle kombinacji. A tu proszę, już prawie dojeżdżam i dupa zbita. No nic, słuchajcie. Takie życie, nic nie poradzimy, prawda? Lecimy. Wpisałem jego adres, godzina 13 do celu. Jesteśmy na A54 w stronę Buxton. No i co? Piękne tereny, także trochę wam pokażę wolności motocyklowej. Tymczasem nie ma co, nie pękam. Szkoda, że nie pojeździmy razem, ale i tak ja będę sobie tutaj śmigał. Mam jeszcze dużo czasu, także jadę do niego na kawkę, a potem zobaczymy, co tam będzie. No nic, lecimy. O! Tak jest. Nowicjusz. Czasami zamiast wyłączyć kierunkowskazu, to włącza klakson, ale to już chyba jest normalne. Każdy chyba tak robił, jak zaczynał. Do dzisiaj tak ludzie robią. A ja tam nie ukrywam, że moje doświadczenie jest praktycznie zerowe. Słuchajcie, ja czasami jak jadę, to czuję się, jakbym jechał zbyt wolno. Ale no, nie ma co ryzykować. Nie wiem jeszcze, na co stać mój motocykl. No i uczę się tego wszystkiego pomału, prawda? Nie jestem osobą, która szuka jakichś nie wiadomo jakich doznań związanych z prędkością. Dlatego nie spodziewajcie się, że będę tutaj szalał czy się popisywał, bo nie o to tutaj chodzi. Chodzi głównie o to, żeby być bezpiecznym, prawda? Tym bardziej, że tutaj akurat na tej drodze można spotkać się z owieczką na środku gdzieś tam drogi, tak? Więc nie ma co. Zobaczcie, i tak już mgła spadła, ale uwierzcie mi, jak jechałem całkiem niedawno, jakąś godzinkę temu, przez te tam jakieś góry na Lik, no to nie było widać totalnie nic. Ja jechałem tak 15 mil na godzinę. Kask mi się jakby skroplił i naprawdę, no ciężko było, prawda? Ja jeszcze nie wiem, co to znaczy, wiecie, Jazda w różną pogodę, więc do mojego doświadczenia można sobie dopisać między innymi taką. Na pewno tutaj są przepiękne widoki, no ale mgła nie pozwala na zobaczenie zbyt dużo. Momentami po prostu jest całkowite mleko, a momentami, tak jak przed chwilą, całkiem pięknie. No ale takie tereny, prawda? Teraz wjeżdżamy w taką dolinę, więc nie spodziewałbym się tutaj jakichś większych <laughs> rozjaśnień, tak? No ale co, przyjemność i tak jest, słuchajcie. Sam fakt jazdy na motocyklu, zwłaszcza dla mnie, dla świeżaka, to jest naprawdę żyć nie umierać. Mimo to, że jest zimno, mimo to, że jest jak jest i to, co się stało, nie ma co narzekać, tylko robić swoje, tak? Tymczasem jedzie coś, trzeba się odsunąć. No nic, no tutaj wiele wam nie pokażę. Jak się troszkę pogoda polepszy, to załączę się z powrotem. Okej, ja już na drodze, wyjechałem od Dawida, napiliśmy się kawy, trochę pogadaliśmy i to w sumie wszystko. Szkoda, że nie udało się razem pojechać, ale w sumie i tak pogoda na zbyt dużo nie pozwala. Bardziej to trzeba być ostrożnym niż to wszystko jest tego warte, aczkolwiek powiem szczerze, że ja i tak czerpię z tego olbrzymią przyjemność, bo sama jazda motocyklem naprawdę dostarcza mi no, niesamowitych wrażeń, prawda? Ja jestem jeszcze świeżakiem, więc no, mi ta pogoda nie straszna. Być może z czasem gdzieś mi się to tam znudzi, jak będzie brzydko, to nie będę chciał jeździć, ale póki co frajda jest mimo wszystko. Zresztą ja jestem takiego zdania, że w każdą pogodę trzeba się wybrać, dlatego że zawsze wpływa to pozytywnie na twoje doświadczenie, tak? Pamiętaj, że to, że pada, czy jest zimno, to nie znaczy, że nie możesz jeździć, nie? Jeżeli masz do tego odpowiedni sprzęt, no to czemu nie, prawda? Ja tu ogólnie nie czuję tego zimna, mam dobry kombinezon, podgrzewane manetki, więc jakby nie patrzeć, nie przeszkadza mi to aż tak bardzo. Natomiast nie wyobrażam sobie jeździć w tą pogodę bez podgrzewanych manetek choćby, albo z jakimś, powiedzmy, sprzętem, który nie nadaje się na taką pogodę, bo ręce na przykład odmówiłyby ci posłuszeństwa już po 5 minutach, o ile wytrzymałbyś 5 minut, bo naprawdę wieje. Co mogę powiedzieć a propos dzisiejszego dnia, z takich moich doznań, powiedzmy, to to, że podgrzewane manetki w bmw GS 850 Adventure po prostu są mega. Wręcz nawet na takiej pogodzie jak 5 stopni Celsjusza, wieje, pada, jest mgła i tak dalej, to wręcz ręce mnie parzą. Jest to wręcz troszeczkę za ciepło. Także no tutaj jeżeli chodzi o tą opcję, to naprawdę no nie wyobrażam sobie tego w tym motocyklu nie mieć. A tak poza tym to oczywiście full komfort i wszystko pięknie i cieszę się, że mimo takiej pogody mam taki sprzęt, że mogę mimo wszystko pojeździć, prawda? Także na pewno będę jeździł w taką pogodę, ale W lecie na pewno będą te vlogi ciekawsze, prawda? No bo nie oszukujmy się, nie mam za bardzo wam jak pokazać na przykład tych widoków, co były na Leake Road, prawda? Tam musiało być po prostu przepięknie, no ale mgła nie pozwoliła na to, żeby się tym z wami podzielić. W każdym bądź razie dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że mimo to, że to jest troszeczkę taki niewypał, to podobało wam się, a ja sobie już pomalutku lecę do domu. Zaraz sobie zjadę na Zadupia na A50 i potem A51 aż do końca tam gdzieś na Walię 55 i do domu. Także dzięki wielkie za uwagę. Trzymajcie się. Na razie.